Witam. Last Epoch do najtrudniejszych nie należy, ale i tak warto wiedzieć pewne rzeczy. Mamy ich osiem, a więc zaczynajmy. Numer jeden. Vendor. Za każdym razem, gdy wbijemy level lub wykonamy questa, dostajemy nową pulę przedmiotów u vendora. Mam też potrzebne do niszczenia runy, które możemy sobie kupić, jeśli nie dostaliśmy lub nie dropnęliśmy. Dlaczego uważam go za ważnego na początku gry? To chyba dosyć proste, nie? Vendor potrafi mieć żółte przedmioty już na pierwszych levelach, a żółte przedmioty ostro będą mogły zboostować nasze statystyki. I jeszcze pa- trzeba pamiętać o tym, że pokupiony, kupiony taki przedmiot od vendora ma też swój potencjał, więc możemy jeszcze jakieś tam dodatkowe statystyki na nim skrafcić. A więc bardzo łatwo możemy zboostować swoją postać na samym początku gry. Numer dwa. Nie podnoście wszystkich przedmiotów na sprzedaż. Last Epoch w przeciwieństwie do większości gier nie jest typem gry, w którym zbieracie śmieci, potem sprzedajecie je do vendora. Dlaczego? Większość przedmiotów, które dropniecie, żółte, zielone, nawet niebieskie, mają bardzo znikome wartości. pięćdziesiąt golda, trzydzieści, dwanaście, siedemnaście. Czy to dużo? No nie. No nie. Jak sobie spojrzycie na endgame content, w którym wchodzicie na pierwszą lepszą mapkę i potraficie dropnąć pięćset sześćset golda z jednego moba, to można się domyślić, że to nieopłacalne jest. Nawet fioletowe przedmioty, które są bardzo rzadkie, i tak mają bardzo niską wartość. Jedyną różnicą są unikaty, które jeszcze mają tam wartość pięćset sześćset golda, ale i tak nie warto ich sprzedawać. Więc jeśli chodzi o farmienie golda, to gold wam wleci z czasem. No i za wykonane questy. Numer trzy. Zbieraj i niszcz przedmioty z afiksami dla twojego buildu od samego początku gry. Dlaczego to jest ważne? Gdy już do-, dobrniemy do tego endgame contentu, często będzie tak, że będzie nam tych afiksów brakowało. Nawet jeśli będziemy dosyć często zmieniać przedmioty, i tak będziemy chcieli skrafcić dane afiksy do, do swoich itemów. Taki przykład. Moja postać typowo potrzebuje minion damage, minion life i minion crit chance. Gdybym tego nie robił od samego początku, czyli nie zbierał tych przedmiotów i nie niszczył ich, żeby pozyskać z nich afiksy, Prawdopodobnie w pewnym momencie bym się zaciął, bym nie mógł tego zlevelować, aczkolwiek pamiętajcie też, że jak już mamy typowy endgame, tych run, tych afiksów też dużo więcej wypada. Co nie zmienia faktu, że w momencie, kiedy przechodzimy z kampanii już na endgame content, no przydałoby się już po prostu te afiksy do crafta mieć. Numer cztery, czyli Gambler. Gambler to postać, którą możemy na początku gry spotkać już tam koło piętnastego levelu. Nie jest on zbyt tanią postacią, ale pozwala on nam wyodrębnić bazy. Po prostu zaglądamy do niego i widzimy przedmioty, jakie ma na sprzedaż. Jeśli mamy dostatecznie dużo golda, możemy kupić od niego przedmiot i liczyć na to, że pojawi się niebieski lub żółty. Oczywiście polujemy tutaj na bazę przedmiotu, czyli na konkretny przedmiot, który zwiększa nam atrybuty albo zwiększa nam siłę naszej postaci. Przykładem może być na przykład baza hełmu, który będzie zwiększał crit chance dla naszych minionów. Resztę statystyk oczywiście możemy sobie skrafcić, bo każdy z tych przedmiotów ma swój potencjał, więc ostatecznie może to być dosyć dobry przedmiot na samym wstępie gry i oczywiście też mamy szansę na dropnięcie unikatu danej bazy. Jeszcze taka jedna rzecz, która przemawia właściwie za Gamblerem, to jest to, że w pewnym momencie mamy dostatecznie dużo golda i z tym goldem właściwie już nie mamy co robić, więc warto po prostu czasem przeklikać bazę. Sam tak robiłem i sam wiem, że to jest skuteczna rzecz. Na przykład sam skrafciłem sobie sceptra, który zwiększa mi minion damage. Dodałem do niego cold damage i minion psychical i jest jak na razie najlepsza, najlepszą opcją, jaką miałem. I to właśnie było z vendora, to nie było z dropa. Dlaczego? Bo szansa na tego sceptra na tamtą chwilę, kiedy grałem, była bardzo niska. Tak więc Gambler jest bardzo dobry do levelingu i na początek endgame'u. Numer pięć. Skrzynka. W przeciwieństwie do innych gier, tutaj mamy praktycznie nielimitowaną skrzynkę. Jedyny limit, jaki nas obowiązuje, to limit za zakup zakładki. Limit to oczywiście w postaci golda, którego dropimy z mobów. Na szczęście pierwsze zakładki są bardzo tanie, no więc nie będziemy mieli problemu z ilością tam staszy. Prawdopodobnie na samym początku kupicie sobie pięć dziesięć staszy i to w zupełności powinno wam wystarczyć. Co do konfiguracji staszy, możemy sobie zmienić kolor, nazwy, nawet kategorie. Na przykład dla jednej postaci, dla drugiej postaci, dla trzeciej postaci. Ogólnie bardzo przydatna rzecz i dużo osób pewnie o tym nie wie, że po prostu można dodać sobie bardzo dużo staszy.
Numer sześć. Zbieraj idole. Jeśli wydaje ci się, że na obecną chwilę te idole, które tam łapiesz, są bardzo słabe, nic bardziej błędnego. Idole mogą ci dropnąć już na samym początku gry praktycznie perfekto. Już na pierwszych aktach, czy tam ogólnie nawet na kampanii potrafisz dropnąć idole, które będą już miały bardzo dobre statystyki, może nie najlepsze, ale pozwolą ci zmienić całkowicie swój build o sto osiemdziesiąt stopni. Dla przykładu w tej chwili mam wszystkie idole ustawione pod Fire Miniony. Jeśli bym chciał zmienić tą, ten build, bo stwierdzam, że Fire Miniony są zbyt słabe i nie mam w zapasie tych swoich idoli, to, no to mam lipę po prostu. Zanim je dropnę wszystkie pod Fire Damage albo Cold Damage albo jeszcze coś innego, może to sporo potrwać i no i to nie będzie zbyt łatwe, nie? Z drugiej strony możecie sobie poświęcić tam dwie, trzy zakładeczki właśnie typowo na idole i w momencie, kiedy się chcecie zrespecować, bo stwierdziliście, że o, ten build jest słaby, zrobię sobie inny, macie już gotowe idole w skrzynce, tylko trzeba je wziąć. Numer siedem. Kolejnym takim ważną rzeczą w sumie na samym starcie to nie bójcie się crafcić itemów. Runy będziecie znajdować progresywnie w trakcie gry. Im dalej w grę, tym więcej tych run wam będzie wypadać, ale nie bójcie się craftować itemów, nawet takich żółtych, nawet niebieskich. Dlaczego? Po prostu jeśli będziecie w stanie zwiększyć jakieś statystyki swojej postaci i pozwoli wam to szybciej progresować, no to im szybciej progresujecie, tym macie potem dostęp do większych ilości tych afiksów, affix shardów, a to się znowu przekłada na to, że będziecie mogli jeszcze bardziej upgrade'ować swoje przedmioty, jednocześnie zwiększając tempo rozgrywki. No i ostatnie, czyli numer osiem, czyli Temporal Keye. Będą ci w trakcie rozgrywki dropić Temporal Keye, tak zwane klucze do dungeonów. Nie wydawaj ich nierozsądnie. Będziesz ich potrzebował, nawet jeśli ci się wydaje, że nie. Dlaczego o tym wspominam? Przede wszystkim dlatego, że może ci się na obecną chwilę wydawać, że jak zaczniesz dungeona, po prostu przegrasz, to wrócisz na miejsce i będziesz kontynuował go. Nie, nic bardziej mylnego. W momencie, kiedy zaczniesz dungeona, wchodzisz na własną odpowiedzialność i po prostu w momencie, kiedy twoja postać umrze w tym dungeonie, tracisz, tracisz swój klucz i nie możesz już wrócić do tego dungeona. Dungeon jest znowu złożony z trzech pięter, więc też nie będzie tak łatwo. Plus oczywiście każdy dungeon ma swoje mechaniki, jest ich trzy chyba dungeony, jeśli, do, jeśli się nie mylę. No i każdy ma swoje mechaniki, jak spierdzielisz jakąś mechanikę i nie będziesz wiedział, jak tego pociągnąć, to prawdopodobnie się wywalisz. Jednocześnie tracąc klucz i dropy z końcowego bossa.
Dobra, to chyba wszystko, co chciałem wam przekazać na tą chwilę. Mam nadzieję, że to wam się przyda na start gry. Przypomnę tylko, że jeśli wam się podobał filmik, to zostawcie lajka. Jak macie jeszcze jakieś pytania, to walcie to w komentarzach. A jeśli po prostu chcecie więcej filmików, to zostawcie suba. Tymczasem uciekam. Dzięki, cześć!